Siemano, e, słuchacie sobie podcasty może? Ja czasami słucham i na przykład lubię taki podcast Erocki i Borys. Albo mi się zdarza nawet, że jestem taki komputerowy i sobie słucham podcastu Zgrzyt. I podcast Zgrzyt to jest taki podcast, gdzie mamy dwóch ludzi, którzy są w sumie znani trochę z niczego. Są znani z gadania o rzeczach. Przynajmniej no ostatnio jeden, a drugi tylko z tego był znany, myślę. I, i, i jeżeli wiecie, o czym są te podcasty, to wiecie. Jeżeli nie wiecie, to one wyglądają, do tej pory tak wyglądały, że jest temat jakiś taki, wiecie, internetowy e, i odcinek trwa godzinę i przez pierwsze pięćdziesiąt minut oni tam sobie gadają, na przykład, że o kurczę, grałem w P O E dzisiaj, a ten drugi mówi, no, a ja miałem badaną prostatę. I później przez te dziesięć minut ostatnie właśnie rozmawiają o tym, co jest na miniaturce i ty- tytule jest i się w sumie gówno dowiadujesz, ale jest to materiał, który sobie można puścić w tle, jest to materiał, który można sobie puścić do spania, nawet kilka razy, bo nie wiem, pewnie zaśniesz w trakcie. I no, i to się trochę pozmieniało ostatnio, bo ja sobie wszedłem na kanał Zgrzyt, albo raczej mi się wyświetlił. I dzisiaj na przykład zobaczyłem taki film o tytule Czy związek dwudziestopięciolatka z piętnastolatką jest normalny? Trzeba uważać. <laughs> Trzeba uważać. I okazuje się, że podcast Zgrzyt już od, no nie wiem, tak mi się wydaje, bo tak zobaczyłem, od kilku odcinków, trzech konkretnie, pomiędzy tymi rzeczami takimi właśnie internetowymi robi też jakieś historie słuchaczy, więc ludzie piszą swoje historie prywatne, kontrowersyjne, dziwne, żeby później dwóch typów z komputera o tym powiedziało do setek tysięcy ludzi i wyrazili swoją opinię. No jest to sytuacja tak zwana. Także teraz nie tylko dostajemy filmy typu Boxdel atakuje bliskich Wardęgi. Całkiem niezła miniaturka w ogóle, ktoś ją musiał zrobić. To jest chyba ten cały pędzel do rysowania kleju. To, to jeszcze poza takimi właśnie odcinkami dostajemy odcinki typu kazał jej krzyczeć, żeby koledzy słyszeli, zdziwiona buzia, trzeba uważać. Albo rozstanie przez otwarty związek, płacząca buzia, trzeba uważać. I nie wiem, to już, to już jest w ogóle, to mnie przewyższa. Ja obejrzałem ten najnowszy odcinek, żeby mieć o czym dzisiaj porozmawiać. Obejrzałem oczywiście w prędkości razy dwa. Nie wiem, jakby czemu, bo na miniaturce, na miniaturce jest Gargamel oczywiście, jest Stew i jest jakaś baba, której nie znam i jest ogromny napis grooming i nie wiem, może byś się spodziewał, że tam będzie coś, jakiś update o, o Gargamelu albo Pandorze albo coś. Gówno. Tam są po prostu jakieś trzy historie ludzi, nie wiadomo kogo i one równie dobrze mogą być zmyślone. I, i oni, ja nie wiem, oni czy oni to czytali jakoś czy coś, bo tam później dochodzi do takiej sytuacji, że
Pozdrawiam serdecznie, proszę pogłaskać ode mnie kaktusa. Ja i prosiłabym, żebyście nie dawali nic typu piętnaście i dwadzieścia dziewięć na tytuł, ponieważ boję się, że ktoś z moich znajomych może to obejrzeć ze względu na ten szczegół, gdyby mieli na głównej.
A, mogłeś zmodyfikować wiek w sumie na przykład, wiesz, szesnaście trzydzieści czy coś i by było prościej.
No.
No dobra, to no, w tytule i tak planowaliśmy dać.
Ech. Ale to nawet nie do tej historii.
Nie do tej historii, tylko ogólnie jako koncept, więc mam nadzieję, że znajomi nie obejrzą w takim razie.
No.
Damy inne ten.
Tak.
No oni to chyba czytają pierwszy raz, więc już nawet nie gadamy o tym, że, że gramy w P O E, który level wbiliśmy, ani nie gadamy o tym ten, jaki jest kolor moczu, tylko gadamy teraz o tym po prostu, czy związek dwudziestopięciolatka z piętnastolatką jest normalny, trzeba uważać. I to jest po prostu czytanie maili. Nie wiem, czy to jest dobry kierunek dla podcastu Zgrzyt, żeby iść. Mam też pomysł na odświeżenie logo podcastu Zgrzyt, może wyglądać w taki sposób. Napiszcie, napiszcie w komentarzu, co wy myślicie o takim podcaście Zgrzyt e, i możecie mi na mail... Nie róbcie tego. Nie wysyłajcie mi niczego na mail. Możecie dołączyć na mój Discord i się podzielić swoją historią. Nikt jej nie przeczyta. A, i w ogóle miałem powiedzieć na filmie, nie powiedziałem. Byłem ostatnio na filmie y, u tego, Kacpira, na jakimś teleturnieju internetowym. Fajnie, fajnie, to ja narysowany. To pa.